Dzień dobry wszystkim w kolejnym odcinku. Ostatnio miałem przyjemność być w liceum ogólnokształcącym na małych warsztatach, można powiedzieć na takiej prelekcji o zdrowym żywieniu, zdrowych zamiennikach, wyborach. I padło pytanie z publiczności, aby przetestować zupki chińskie. I powiem szczerze, że właściwie, żeby nie skłamać, to chyba nigdy nawet nie jadłem zupek chińskich, więc totalnie nie znam ich smaku. Wiem, może się to wydać śmieszne, ale autentycznie nie miałem z nimi styczności. Zaraz wchodzimy do sklepu Auchan, bo akurat jestem w pobliżu, więc tam spróbujemy coś znaleźć. Ja sam, powiem Wam szczerze, jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Widzimy się w środku. Udało się zupki odnaleźć. W pierwszej kolejności wpada mi w oko Vifon. Myślę, że to bardzo znana firma. W ogóle dlaczego zupki chińskie? No myślę, że przede wszystkim tutaj rozchodzi się o to, że z publiczności padała kwestia ceny, więc no jak widzicie złoty 94 za zupkę chińską to nie jest dużo. Kaloryczność jeszcze nieznana mi jest, nie sprawdzałem dokładnie ani składów, więc o smaku rosołku wpadnie numer 1. Wezmę 3 zupki, postaram się wybrać z różnych firm, nie tylko z Vifona, więc czy sobie tym pojemy, czy to będzie smakować, to się już okaże w naszym laboratorium testów smaku. <laughs> Więc Vifon wlatuje do koszyczka numer 1. Kolejnym wyborem będzie pomidorowa z Amino. Myślę, że to też będzie dosyć ciekawa alternatywa, dlatego że w sumie lubię pomidorową, tak jak i rosół, ale również bardzo lubię zupę grzybową i ją też sobie weźmiemy do testów. Ceny niskie, jak widać zresztą. Także myślę, że bardzo jestem ciekawy jakości przede wszystkim, bo jak wiecie, obiady, które testowałem w odcinkach wcześniejszych, były dużo jakościowo były rewelacyjne, ale też i cenowo dużo wyższe niż zupki chińskie. Lecą do koszyczka i widzimy się już na testach smaku.
Test rozpoczniemy od dosyć znanej firmy Vifon. Będzie to zupka o smaku rosołu. Co tutaj mamy? No mamy takie opakowanie, które musimy zalać wrzącą wodą. No nic odkrywczego. Mamy tutaj wskazania producenta tego, nazwę to obiadku. Dlaczego? Mamy podaną kaloryczność 64 kalorie w 100 gramach. I teraz tak, ale można by rzec, no niby mało, ale gotowego produktu. Gotowy produkt uzyskamy wtedy, kiedy zalamy 400 ml gorącą wodą to. A więc kaloryczność 64 musimy pomnożyć razy 4,65, więc wychodzi nam w granicach 300 kalorii. Ja tutaj będę się odnosił do obiadków, które testowałem nie tak dawno i do których zostawiam link w opisie tego filmu. I tam obiad, w którym były ziemniaki, mięso, warzywa, cały talerz miał 400, a to ma 300. Czy ja sobie tym pojem? Nie wiem. No na pewno wygra ceną. Złoty 90 z hakiem, chyba 5. No tamten obiad w okolicach 14. Natomiast no coś za coś. Mamy tam jakość, bo tu skład chemiczny jest dramatyczny. Mamy masę wzmacniaczy smaków, które powodują nadciśnienie, problemy gastryczne. Układ nasz sercowo-naczyniowy kiepsko będzie tutaj po tym działał. Oczywiście no nie po jednym razie, ale gdyby sobie takie zupki wrzucać dużo, dużo częściej, no to będzie to wyglądało na pewno gorzej. Tłuszcz palmowy, który jest mocno napiętnowany, aby go unikać, aby na niego uważać, ponieważ ma mega, mega dużo tłuszczów nasyconych. Praktycznie się w ogóle składa z tłuszczów nasyconych, które jak wiemy są mega, mega niedobre dla naszego organizmu. Więc ciężka sprawa z tym. Nie wiem jak smak, więc zalejmy i spróbujmy. Powiem tak jak mówiłem w sklepie czy w aucie, tak jak nagrywałem wstęp, ja w ogóle nie jadałem takich rzeczy, więc totalnie nie wiem, czego się spodziewać, a więc grzeję wodę i sprawdzam. Zgodnie z tym, co mamy napisane, musimy wlać 400 ml wody, więc nawet wykorzystam wagę do tego, aby zrobić to naprawdę bardzo, bardzo dokładnie. I mamy to przykryć na 3 minutki.
No to mamy to. Mamy to jeszcze wymieszać. Zupkę mamy podgrzaną. Pachnie, nie wiem, jak jakieś chipsy. Nie pachnie to rosołem. Nie czuję tutaj aromatu rosołowego. No skosztujmy sam rosół. Można się tam doszukiwać jakiegoś rosołu, może bardziej kostki rosołowej. No nie jest to taki pełnoprawny rosół. Jest słone, mocno słone. Warto też nadmienić, że opakowanie w 100 gramach gotowego produktu ma 0,76 gramów soli, więc całe to ma 3,5 grama, gdzie na dobę powinniśmy spożywać do 5. I doskonale wiemy, że czasem coś posolimy. W ogóle produkty są solone, więc na pewno będziemy tą sól mocno przekraczać, jeśli będziemy takich zupek jeść więcej, co się równa oczywiście problemom z nadciśnieniem, jeśli jemy zbyt dużo słonych produktów. Spróbujmy również makaron, bo on tutaj naprawdę wybija się mocno ilością. Czuć w tym makaronie tłuszcz. On nie jest takim makaronem, który gotujemy sobie sami. Nie jest niedobry, jest specyficzny. Jest takim posmakiem właśnie tych jakby chipsów. Uważam, że to jest do zjedzenia, to nie jest niedobre. No, nie jest jakieś perfekcyjne danie. Jest bardzo słone, przynajmniej dla mnie. Ja lubię produkty słone, ale to jest obecnie dla mnie na pewno za słone. Powiem Wam szczerze, że już się nie mogę doczekać kolejnych testów, czy to będzie coś lepszego niż to, bo to jest według mojej oceny po prostu średnie. Dzionek kolejny i tym razem amino pomidorowa z kawałkami pomidorów z natką pietruszki. Cena podobna, kaloryczność też i skład niestety też. Jedyna różnica jest taka, że jest to z olejem słonecznikowym i to jest ten plus. Można też zapytać, jak to jest ogólnie zrobione, że ten makaron jest tak szybko gotowy do spożycia, że nie trzeba tego gotować. To może zastanowić. Ano dlatego, że ten makaron wbrew pozorom już jest ugotowany. Zapytacie, dlaczego jest w takiej postaci. No po pierwsze jest go objętościowo mało. Ano dlatego, że ogólnie makaron ugotowany ma sporą zawartość wody, jest to kilkadziesiąt procent, 50-60. Jeśli przygotujemy to tak, a przygotowujemy to smażąc to w temperaturze powyżej 100 stopni, 140, powoduje to to, że ta woda bardzo szybko odparowuje i finalnie ten produkt jest tłusty, ale ma bardzo małą zawartość wody, kilka procent. Co nam to daje? Nadaje nam to przede wszystkim objętość, po drugie też smak, bo tłuszcz jest przewodnikiem smaku i zapachu i też to, że nie będzie się tutaj nic z tym działo, będzie miało dłuższy termin ważności, bo jak wiecie, woda jest świetnym materiałem do rozwoju różnych drobnoustrojów, a tu tego po prostu nie będzie. Ok, ale to tyle o tym. Idziemy grzać i próbujemy. Opowiem Wam, że sam jestem ciekawy. 4 minutki minęły i potrawę mamy gotową. Przepraszam, że nie jest to miska ani talerz głęboki, ale dzisiaj jestem w pracy. Ja tu w ogóle nie mam takich rzeczy. Mam talerz, ale nie mam nic głębokiego, w czym mógłbym to wykonać. Więc jest to kufel, w którym często piję herbaty, nadmienię. Pachnie lekko pomidorowo, kwaskowo. Nie jest to zapach zupy pomidorowej, którą jadamy w domu, ale chodzi tutaj o smak. Sam płyn. Wydaje się lekko mniej słony niż ten wczorajszy. Kwaskowaty. Ciężko tutaj doszukiwać się smaku pomidorów, takiej zupy pomidorowej, ale na pewno pozycja nieco lepsza niż wczorajsza. Słoność. W ogóle warto nadmienić, że soli jest tyle samo, co w poprzednim posiłku, tym rosołku. Sam makaron. No powiem szczerze, że sam makaron lepiej smakuje niż ten wczorajszy. Nie wiem, oczywiście to są moje opinie, moje smaki. Inne osoby najprawdopodobniej odbiorą to zupełnie inaczej. Nie jest to pozycja, do której będę wracał, to na pewno. Jest jakiś taki delikatny posmak tych pomidorów, ale nie jest wyczuwalny zbyt mocno. W mojej ocenie takie 2 na 10. Zobaczymy. Na razie rosół numer 2 to numer 1, jeśli mam to jakkolwiek wrzucać na podium. Ale tak jak wspomniałem, myślę, że do tych pozycji wracał raczej nie będę. Widzimy się w kolejnym posiłku. Próba numer 3 i zarazem ostatnia, zupka kurkowa z prażoną cebulką i szczypiorkiem. Niestety tutaj popełniłem pewien błąd, bo cały czas miałem wrażenie, że wziąłem firmę Knorr. Chciałem spróbować 3 różne firmy. Niestety spróbujemy dwie, bo totalnie gdzieś mi to umknęło, że wziąłem 2 razy Amino. No, skład chemiczny wszędzie jest ten sam. Powiedzmy, że nie jest wesoło. Bierzemy się do testów. Cena bardzo zbliżona do poprzednich zupek, właściwie praktycznie identyczna i kaloryczność również taka sama.
Zupkę mamy już podgrzaną. Swoje pod przykryciem już wyczekała te kilka minut zgodnie z zaleceniami producenta. Zapach nawet grzybowy, można tu wyczuć coś w ten deseń, smak. Smak jak zwykle słony. Tej soli jest tutaj bardzo dużo. Czy są wyczuwalne grzyby? Niestety ja ich tu nie czuję. Ja jestem ogólnie fanem zup grzybowych i spodziewałem się chociaż odrobinę posmaku czegoś w ten deseń. Tutaj totalnie tego nie czuję. Jest tylko słone i właściwie tyle. Makaron tutaj jest w porządku. On już nie ma tego posmaku takiego tłustego, pewnie zginął w tym, można by rzec, jakimś bulionie. Nie jest to pozycja, która mnie zachwyca w żaden sposób. I chyba z tych wszystkich trzech wybrałbym, gdybym już musiał, tą wczorajszą. Wszystkie te trzy zupy są takie nijakie. I czy zjadłbym je, wybierając to jako zamiennik obiadowy? Myślę, że na pewno nie. I nie możemy nie oddać zupkom chińskim tego, że są potrawami najpopularniejszymi na świecie. To, że mi nie smakują, to jest tak naprawdę moja subiektywna opinia. Mają na pewno bardzo, bardzo wielu zwolenników, no bo nie byłyby przecież w większości sklepów i nie oblegałyby praktycznie cały świat, więc no, z jakiegoś powodu tak właśnie jest. Myślę, że przede wszystkim cena. No nie kupimy posiłku tak taniego, który będzie w naszym zamyśle jakimś tam obiadem. Na pewno też łatwość przygotowania. Zalewamy 4 minuty i jest to gotowe. No i termin ważności. Zupki chińskie mają go dosyć spory ten termin, także to też na pewno na plus i przechowaniem no, przetrwają naprawdę, obstawiam, że bardzo, bardzo ciężkie warunki. No niestety za mną nie będzie przemawiała tutaj duża zawartość soli, tłuszcze trans, bo one się tam znajdują. W ogóle totalny brak wartości odżywczych, no nie mamy witamin, nie mamy błonnika, minerałów, to będą jakieś na pewno śladowe ilości, no i chemiczne dodatki, aby ten smak nam mocno, mocno poprawić. Niestety to za mną nie przemawia, no i jest jak jest. No już myślę, że gdybym miał zjeść coś szybkiego, coś co będzie zbliżone kalorycznie, no nie będzie to obiad, ale zawsze cenowo pułap będzie niski, po prostu kupiłbym bułkę wieloziarnistą W piekarni, do tego serek wiejski i takie coś bym zjadł. Myślę, że to już by było dużo, dużo lepsze niż taka zupka. Ale tak jak mówię, to jest tylko moje zdanie. Jeśli filmik Ci się podobał, to poproszę Cię o palucha w górę. Jak zasubskrybujesz kanał, będzie mi bardzo, bardzo miło. Zajrzyj na mojego Face'a, Insta, TikToka i widzimy się w kolejnym teście. Będziemy sprawdzać gotowe jogurty, coś ala koktajle, które tak uwielbiam jeść i dawać w moich jadłospisach. Do zobaczenia, dzięki, trzymajcie się.